Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak finansować gospodarkę. Czy są pieniądze na finansowanie gospodarki? Gdzie one są? Czy są właściwie we właściwych szufladach? Może trzeba je przelokować. O tym porozmawiam z Tomaszem Mielończukiem, byłym prezesem Banku Gospodarstwa Krajowego, również prezesem Banku Polskiej Spółdzielczości, osobą, wybitnym ekspertem rynku finansowego. I pytanie moje jest takie, no właśnie, czy wiemy, żeby rozpocząć tę dyskusję, to o jakiej gospodarce mówimy, tak? Czy ma jaki modelu gospodarki powinniśmy zmierzać, żeby tą rozmowę w ogóle poukładać?
Przede wszystkim dziękuję za dobre słowo na wstępie. I co do finansowania gospodarki, no myślę, że taka dyskusja o tym, jaka powinna być struktura finansowania, należy się Polsce i jaką gospodarkę chcielibyśmy mieć, to na pewno innowacyjną, na pewno taką, która nie będzie patrzyła, czy się trzyma peletonu europejskiego albo światowego na końcu, ale taka, która będzie w tym peletonie albo w środku, albo będzie chciała przejść na początek. No a żeby finansować gospodarkę, która będzie w peletonie światowym szła na początek, to instrumenty finansowe też muszą być zharmonizowane.
Ale oczywiście pieniądze to nie wszystko i <laughs> powiedzmy, można powiedziałbym takie trzy filary.
Trzeba mieć jeszcze...
Potrzebna jest infrastruktura. No tutaj nastąpił znaczny postęp, bo to jest kwestia dostępu do internetu. Penetracja internetem w Polsce już kiedyś była zerowa, jeszcze 20 parę lat temu. Teraz mamy poziom zbliżony do średniej europejskiej. To jest dobrze. Potem potrzebne są kompetencje cyfrowe pracowników, no bo to pracownicy wymyślają pewną technologię.
Niewątpliwie.
Tutaj z tym jest gorzej wobec średniej europejskiej, bo 43% Polaków jest biegłych cyfrowo, w porównaniu do średniej europejskiej 54%. I wreszcie te pieniądze, tak. I tutaj problem zawsze mówimy jest w ogóle z tak zwaną kulturą venture capital, z tym ekosystemem dla finansowania innowacji. Często jest to mierzone na przykład liczbą patentów na milion mieszkańców. No tutaj jesteśmy bardzo daleko w tyle, na przykład kilkunastokrotnie mniej mamy patentów niż na przykład w Niemczech w stosunku do liczby ludności, więc jesteśmy daleko, daleko w tyle. No i teraz pytanie jest takie, jak ten system finansowania tych projektów inwestycyjnych lepiej poukładać wobec konkretnych źródeł finansowania. Więc na przykład jestem wynalazcą.
No właśnie.
Co mam zrobić z projektem? Idę do banku po pieniądze?
I podobnie jak w Niemczech mamy kilkakrotnie mniej miejsc, gdzie taki wynalazca, przedsiębiorca może pójść i powiedzieć, że mam świetny patent, mam fantazję, <laughs> pieniądze to nie wszystko, trzeba mieć fantazję i kto mi pomoże to sfinansować, wybudować, skomercjalizować i rozwinąć na skalę ogólnokrajową, a może i dalej.
Tak.
No i pukanie do drzwi banków w przypadku wielu takich przedsiębiorców, którzy mają pomysł, no kończy się na tym, że okej, my panu możemy poprowadzić rachunek bankowy, no i może pan zaciągnąć kredyt na mieszkanie.
Mhm.
Tak. Ale zbyt duża fantazja i finansowanie przedsiębiorcy zbyt dużą fantazją, nie, to nie tu. I tu się często drzwi zamykają, pada pytanie, gdzie pójść. No i niestety w Polsce taki przedsiębiorca ma duży problem. Oczywiście dużo się mówi, że jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, są jakieś granty europejskie, jest Horizon, ale tego jest raz, że mało, dwa, żeby ktoś zaopiekował się tym projektem i przeprowadził go przez poszczególne fazy wzrostu, no to jesteśmy tutaj, wydaje mi się, daleko za rozwiniętymi gospodarkami, które chcielibyśmy naśladować, ale nie patrzymy, jakie tam są instrumenty i nie myślimy o tym, tak mi się wydaje, żeby te instrumenty, które są na rynkach głównie anglosaskich, które wspomagają wzrost technologiczny, które są nawet w Azji, żeby te instrumenty przenieść na nasz grunt.
Mhm. No tak, ale zacznijmy od tej fazy jeszcze takiej przedwstępnej, bo są oczywiście środki publiczne, właśnie takie NCBR, czy Polski Fundusz Rozwoju, Venture i również inne dostępne, środki europejskie i są środki prywatne. I teraz ten wynalazca, jeżeli się zgłosi do NCBR, oczywiście ma szansę dostać grant. Co jest ciekawe, to Polska przesunęła się w rankingu wydatków na badania i rozwój w górę, tak? Czyli wydajemy coraz więcej pieniędzy na badania i rozwój. Ona wyniosła 2,3% PKB ostatnio, według ostatnich danych. To jest tylko 40% mniej niż średnia unijna. Ale co jest ciekawe w ostatnich latach, a właściwie 5 do 10 lat w tym horyzoncie czasowym, produktywność mimo tych nakładów na badanie i rozwój spadła w stosunku do średniej unijnej. Czyli krótko mówiąc, albo wydajemy te pieniądze źle już na tym etapie, albo po prostu nie mamy dalszego sposobu finansowania tych projektów innowacyjnych, żebyśmy tak naprawdę Zmniejszali lukę produktywności wobec średniej unijnej.
No właśnie. I jeżeli te zwiększone nakłady są ze środków publicznych, często ja przynajmniej zauważam, że środki publiczne nie egzekwują końcowego skutku, czyli rozwoju patentu, przygotowanie prototypu, wdrożenie tego prototypu i tak dalej. To jest podobnie jak w dyskusji publicznej rzuca się taką ogólną frazę, że nakłady na ochronę zdrowia wzrosły 50% czy coś więcej. Ja zadaję pytanie inne. Jeżeli nakłady wzrosły, to o ile więcej usług mamy? I tak samo tutaj, jeżeli wzrosły nakłady na
Badania Mhm.
innowacje, <laughs> to ile więcej patentów mamy, wdrożonych patentów, skomercjalizowanych patentów, ile spółek przeszło z fazy wczesnej na fazę rozwojową.
No właśnie, mamy to i to mamy w fazę wczesną jeszcze, czyli już na przykład załóżmy już została ta jakaś technologia wytworzona, tak?
I tego nie śledzimy. Mhm.
Jest jeszcze przed etapem skomercjalizowania. Potem pojawia się projekt Venture Capital, nazwijmy tego wysokiego ryzyka. Jest możliwość pozyskiwania środków na przykład z Polskiego Funduszu Rozwoju Venture po kolejnych rundach finansowania. No ale to też w dalszym ciągu na tle na przykład takich krajów jak Estonia jest to wielokrotnie mniej, tak, w stosunku do PKB, więc wszyscy mówią też za mało, tak, też za mało tych pieniędzy. Ale czy to jest jedyna droga? Bo jeszcze jest przecież kapitał prywatny, tak? I jak wygląda ten ekosystem venture capital, czy tych projektów podwyższonego ryzyka, czy ta struktura finansowania, czy tego rynku finansowego i kapitałowego jest dobrze poukładana?
No i tutaj wpadamy w pewną próżnię, bo załóżmy, są te środki z przysłowiowego NCBR-u, potem jest PFR, z czego ja się bardzo cieszę, bo szczerze mówiąc ponad 10 lat temu chyba do tego swoje palce też przyłożyłem, aby PFR powstał i cieszę się, że jest PFR Venture, tylko to są środki publiczne mimo wszystko.
Mhm. Mhm.
I teraz musimy przejść na środki prywatne. Środków prywatnych na rynku polskim mamy ponad 2 biliony złotych, z tym, że w większości to są środki w bankach. No i znowu wracamy do tego banku, od którego już przedsiębiorca się odbił. Bank może udzielić głównie kredytu i to dobrze zabezpieczonego. Zabezpieczenie kredytu na pomyśle przedsiębiorcy albo nawet już na produkcie to nie jest to. W związku z tym twierdzę, że z szufladki pod tytułem bank duża część pieniędzy mogłaby przewędrować do szufladki pod tytułem fundusze, szczególnie fundusze właśnie venture, fundusze wzrostu, fundusze infrastrukturalne, różnej maści fundusze, aby Mogły te środki pracować jako fundusze udziałowe u przedsiębiorców i aby ten przedsiębiorca właśnie mógł wzrastać i żeby ten fundusz też poniekąd się nim troszkę opiekował.
Mhm. I to nie ma znaczenia, że to byłyby pozyskiwanie środków przez jakiś crowdfunding, bo to jest dopuszczalne, w Polsce już występuje, czy to jest w jakiejś innej formule, tak. Ważne, żeby te pieniądze dopłynały przede wszystkim w postaci kapitału udziałowego, rozumiem, podwyższonego ryzyka.
Otóż to musi być kapitał podwyższonego ryzyka. Ja co prawda nie jestem zwolennikiem crowdfundingu, bo nie wiem, jak to wygląda od strony transparentności nadzoru.
Mhm. Znaczy niewiele ludzie wiedzą, ale chętnie dają pieniądze. Podobno wiele projektów właśnie przed wejściem na New Connect i
Tak, ja obawiam się, że podobnie jak z kryptowalutami może być tak, że po takim zachwycie, ale bez podbudowania wiedzą, potem następuje głębokie rozczarowanie i regres totalny.
tak.
Dlatego wolałbym mówić o funduszach i tak jak na polskim rynku fundusze obecnie to jest 300 miliardów złotych i one są dość mocno rozproszone. Proszę zauważyć, że to jest raptem 10-15% rynku finansowego. Co gorsza, fundusze w Polsce wolumenowo spadają.
Tak.
Banki idą w górę. Poza tymi statystykami, które NBP albo KNF dostarcza, co ciekawe jest PFR, bo on jest troszkę odkładany na boku, ale PFR, mając tą rolę na wczesnym etapie, mógłby być takim niejako rozprowadzającym przejście z etapu tego publicznego na etap komercjalizacji i korzystania ze środków publicznych, ale właśnie tych, które mogą wejść w podwyższone ryzyko kapitału udziałowego.
Tak, i teraz tych funduszy o podwyższonym ryzyku, już venture capital nazwijmy to, jest w Polsce poniżej 0 w sensie inwestycji, to jest poniżej 0,2% PKB. To są w ogóle wszystkie fundusze venture capital i private equity. To jest około 30 transakcji w ciągu roku. To jest niewiele. To jest zupełnie inna skala, powiedzmy w krajach anglosaskich albo w Izraelu. Tam się rzeczywiście ten rynek bardzo mocno rozwinął i to napędza te innowacje.
No właśnie to jest pewien paradoks. Mówimy, jak dużo chcemy zarabiać i odnosimy się do Ameryki, nawet do Izraela, do Szwajcarii. Mówimy, jakimi samochodami chcemy jeździć, ale nie stosujemy narzędzi rozwoju tego naszego dobrobytu analogicznych jak w tych krajach. Oprócz Izraela, oprócz Stanów Zjednoczonych, oprócz Korei, nawet Japonii, oczywiście innych krajów anglosaskich, tych przykładów jest cała masa. Dlaczego w zakresie rozwoju technologii na rynku finansowym nie korzystamy z dobrych wzorców? Właśnie takich funduszy, które będą mogły zasilać przedsiębiorców, którzy mają dobre pomysły, mogą sprzedawać swoje produkty nie tylko na rynek krajowy, ale i światowy, tylko potrzebują trochę zaufania i ponoszą oczywiście większe ryzyko.
No i załóżmy tych, znaczy, krótko mówiąc, ja rozumiem z tego, że generalnie pieniądze są, nie tylko zagraniczne, ale również krajowe, na przykład w postaci oszczędności, te 500 miliardów, nie wiem, zgromadzone w bankach, w depozytach. Teraz jak je potencjalnie można przekształcić, czy w ogóle jest możliwe przekształcenie tych oszczędności w inne formy inwestowania, właśnie poprzez różne wehikuły inwestycyjne albo wehikuły wspólnego inwestowania?
No przede wszystkim w tym momencie banki zyskują coraz większy, powiedziałbym wręcz monopol na rynku i to nie jest pół biliona złotych, tylko to jest ponad 2 biliony złotych pieniędzy,
Mhm. Znaczy łącznie tak.
które są na około biliona złotych zainwestowane w obligacje skarbowe. Banki z jednej strony mówią, że tutaj jest zagrożenie dalszego finansowania gospodarki, ale ja twierdzę, że banki nie mają aż tak dużego znaczenia teraz w finansowaniu gospodarki, bo głównie finansują Skarb Państwa i mają 200 miliardów złotych nadpłynności. Skoro mają tak dużą nadpłynność, to dlaczego te środki są w bankach? Trzeba je przekierować.
No bo może wygodniej jest im, może jest im wygodniej po prostu.
Właśnie. Nie, bankom na pewno jest wygodnie, to ja w to nie wątpię. Byłem, widziałem, także wszystko się zgadza. I być może to jest pewien dyskomfort zburzenia tej struktury i stworzenia pewnych zachęt po stronie funduszy, właśnie tego podwyższonego ryzyka, aby my jako obywatele posiadający oszczędności w bankach, abyśmy zaczęli te nasze oszczędności wkładać w fundusze. Oczywiście, jeżeli fundusz będzie na 10 milionów złotych, 20 milionów złotych i powie, że chce inwestować w venture capital, no to ja nie wiem, czy bym swoje środki zaniósł. Ale jeżeli to będzie fundusz, który będzie miał pewną skalę działania, typu miliard dwa, jeżeli to będzie fundusz, który chociażby będzie w mądry sposób kooperował ze środkami publicznymi z PFR-u, gdzie pierwsze warstwy tego ryzyka są załóżmy na środkach publicznych, ale główny benefit jest po stronie funduszu tego prywatnego, to myślę, że jest szansa na przekierowanie środków z banków, tego chociażby tych 500 miliardów, do różnych funduszy. Tylko to musi być program długofalowy. I te fundusze to nie tylko fundusze venture, tylko fundusze wzrostu, fundusze infrastrukturalne i te spektrum funduszy musi się troszkę w Polsce rozwinąć. Nie może być tak, że banki zajmują 75-80% przestrzeni na rynku finansowym, dysponując tylko kredytami, które są potrzebne oczywiście, ale nie są w stanie kredytem sfinansować innowacji. My w skali całej gospodarki powinniśmy, rząd, nadzór finansowy, kilka jeszcze innych ośrodków, wymyślić metodę wzrostu pieniędzy w funduszach. Mało tego, oprócz venture, oprócz funduszy wzrostu infrastruktury, Dlaczego nie miałyby być fundusze mieszkaniowe, fundusze emerytalne? To się wszystko da ze sobą połączyć i wytwarza pewną taką infrastrukturę zarządzania ryzykiem, której w Polsce nie ma.
No tak, ale to trzeba, zarządzanie ryzykiem jest właśnie kluczowe tutaj, bo banki <laughs> właśnie chcą zarządzać ryzykiem tak, żeby tego ryzyko było jak najmniej, ale ryzyko jest ogromne, tak dużo wyższe w tym segmencie venture capital. I oczywiście tam jest wysokie ryzyko i potencjalnie wysoka stopa zwrotu, no ale no potrzebni są fachowcy, musi być pełna przejrzystość, musi być rozpoznanie też tych nowych technologii. Z tym jest ogromny kłopot, bo też to nie jest takie proste, tak? Pełna przejrzystość tego procesu inwestowania, kolejnych rund finansowania, no to jednak jest zostawione w większości krajów, tam gdzie się te innowacje dobrze rozwijają, jednak rynkowi kapitałowemu. Odpośredniczone jest od bankowości na rzecz rynku kapitałowego, tego właśnie podwyższonego ryzyka, niepublicznego rynku. Tam się to rozwija. Tak w całej Europie mamy z tym problem chyba.
I wydaje mi się, że w Europie ten problem dostrzeżono. Chciałbym, żeby te spostrzeżenie w Polsce również było obecne. Jeżeli system bankowy jest obwarowany tysiącami stron przepisów i rzeczywiście pewne status quo jest wygodne, wiemy, jak już w tym się poruszać, ale to nie pcha naszej gospodarki do przodu. Twierdzę, że wypchnięcie pieniądza w obszary, gdzie ci sami fachowcy, znaczy te same kompetencje, które są w bankach co do analizy inwestycji, ci sami fachowcy, którzy przeszliby do funduszy, zaczęliby analizować inwestycje innowacyjne, venture, ale bez całej tej obudowy bankowej, tam się może zacząć pojawiać wzrost. To jest istotne takie ogniwo w gospodarce, które taki kiełkownik.
Tak, czyli postawienie taki seed, prawda, taki kiełkownik, takiego miejsca, gdzie tak naprawdę tego w Polsce tego za bardzo nie ma.
Dokładnie.
Tak jak wszyscy się odbijają od ściany, od tego banku i do pieniądze, bo nie ma pieniędzy, ma świetny pomysł. No to jest pewien problem, ale teraz, czy to powinno być tak, że najpierw to powinno być z góry pewna koncepcja rozwoju modelu innowacji, tak, polskiej gospodarki, a dopiero stworzenie tej niszy, tak, dla venture capital, czy powinno być to zupełnie oddolne, tak, w ramach obecnych istniejących regulacji? Ja mówię o tym dlatego, że to są różne modele innowacji. Jest ten model izraelski, gdzie właśnie oparty jest o tą kulturę venture capital, powiązania z rynkiem amerykańskim, głównie z Nasdaqiem, dezinwestycja, tak, z tych wszystkich funduszy, które inwestują w te zaawansowane technologie. Jest model, powiedzmy, koreański imitacji dużego wsparcia państwa w zakresie badań i rozwoju. Jest model estoński, tak, który postawił na infrastrukturę. Wszystko jest, prawda, e-administracja, tak, kompetencje cyfrowe. Czy najpierw powinniśmy powiedzieć, jaki chcemy mieć ten model innowacji, dopiero myśleć o tej niszy finansowania venture capital, czy odwrotnie, w ramach istniejącego już, nawet bez tego modelu innowacji, Spróbować jak gdyby znaleźć taki sposób, żeby jednak uaktywnić czy zrewolucjonować ten rynek na tyle, żeby on był bardzo prężnym rynkiem, który będzie finansował innowacje. Jak to zrobić?
Sądzę, że na pewno niezbędna jest odpowiednia narracja na rynku.
Mhm.
Nie może być tak, że mówimy giełda, giełda, giełda. Jak się włącza polskie media, no to jest 50, w ekonomii jest 50% na temat banków, 50% na temat giełdy.
Tak.
Giełda spadła, giełda wzrosła, jakie tam kreski widzimy i co z tego wynika. To nie jest droga. Trzeba wytworzyć temat i od strony polityków, i od strony dziennikarzy rozmowy właśnie o finansowaniu venture capital. Jak to robią inni, jak to robią Koreańczycy, dlaczego tak robią, jak to robi Estonia. Przecież mieliśmy teraz doskonałą okazję w COVID-zie, zresztą
Mhm.
to się zrealizowało, że wiele usług chociażby publicznych stało się elektronicznymi, zaawansowanymi usługami. Częściowo to jest właśnie dzięki pewnym drobnym innowacjom z tego obszaru venture capital. Tylko zachęcajmy ludzi do tego, żeby mieli pomysły, wytwarzali. Zachęcajmy środowisko finansowe do mówienia, jak to sfinansować, niekoniecznie przez giełdę, bo przez giełdę tak się wprost tego nie da zrobić. Na dalszym etapie, za 5-10 lat, tak, taki przedsiębiorca wejdzie na giełdę. Nie zrobimy tego przez banki. Przecież mamy wielu mądrych polityków, mamy wielu mądrych nadzorców finansowych, chociażby w KNF-ie, którzy mogliby zachęcać społeczeństwo do tego, twórzcie fundusze. Zróbmy regulacje takie, które troszkę nam wypchną pieniędzy z systemu bankowego, jakaś może preferencja do przenoszenia oszczędności do funduszy, żebyśmy my jako obywatele mogli pójść do funduszu i powiedzieć, ok, 10 tysięcy, 20 tysięcy, jest szansa na zwrot 10%, ok.
Mhm.
To nie jest tak jak w banku, że to musi być chronione, ale bank daje przy stopie 5 i trochę, no banki płacą znacznie mniej.
Mhm.
A na takich inwestycjach wymagane zwroty, no to jest rząd kilkunastu procent. Zdywersyfikujmy nasze oszczędności, aby to nie wszystko leżało w bankach, bo paradoksalnie powiem tak, my jako społeczeństwo, przez to, że mamy większość pieniędzy w bankach, mamy też problem. Bo jeżeli te wszystkie pieniądze, ponad bilion złotych, jest pod ochroną Funduszu Gwarancyjnego, BFG, <laughs> to jeżeli naprawdę coś by się stało, to te wielkie pieniądze, nasze oszczędności, BFG w żaden sposób nie ochroni. Mamy koncentrację ryzyka w systemie bankowym. Mało tego, te ryzyko <laughs> jest jeszcze paradoksalnie oparte o inwestycje, masowe inwestycje w obligacje Skarbu Państwa. Banki inwestują masowo w obligacje Skarbu Państwa.
Zdywersyfikujmy nasz system finansowy i wyprowadźmy część pieniędzy do funduszy inwestycyjnych. Przez zachęty podatkowe, przez zachęty medialne, przez dyskusję wokół tego tematu. Zacznijmy o tym rozmawiać.
Tak, wydaje mi się, że to jest najlepsze podsumowanie naszej rozmowy. Zacznijmy o tym rozmawiać, powinniśmy o tym rozmawiać. Jeśli mamy wizję rozwoju naszej gospodarki, model jest innowacyjnej gospodarki, no to musimy stworzyć system, ekosystem, tak, dla finansowania innowacji, no tak, żeby on był całkowicie wydolny, tak, żeby on wspierał tę gospodarkę, no bo bez tego nie staniemy się państwem innowacyjnym, nawet będziemy wydawali więcej na te badania i rozwój, tak jak w ostatnich latach, i w dalszym ciągu będzie rosła luka produktywności do nawet średniej europejskiej, która i tak odstaje od na przykład Stanów Zjednoczonych. Tak? Więc z takim pozytywnym apelem, rozumiem, zwracamy się do naszych słuchaczy, do polityków, którzy zajmują się polityką publiczną. Moim gościem był Tomasz Mirończuk. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie.